Hej wszystkim! Nawet nie wiecie, jak długo szukałam tego urządzenia w sklepie. Zawsze, kiedy przychodziłam do Action, to patrzyłam na te półki z nadzieją, z wyczekiwaniem, kiedy to się wreszcie pojawi, bo chciałam przetestować właśnie taki wypalacz do drewna. Wygląda trochę jak jakieś urządzenia do domu, w sensie śrubokręty, klucze i tak dalej. No właśnie coś takiego dosyć groźnie. I pierwszy raz natknęłam się na to gdzieś na TikToku, było to kilka miesięcy temu i widziałam właśnie, jak ktoś rysuje takim wypalaczem. W sumie napisali, że jest to wypalarka, także nie płeć męska, tylko żeńska. Żeby mieć komplet, to zaopatrzyłam się również w taką wielgachną deskę i na niej dzisiaj będę próbowała cokolwiek stworzyć. Jest ona dosyć ciężka i duża, ale no ta jakoś najbardziej mi pasowała z tych, które znalazłam w Action. Miejmy tylko nadzieję, że krzywdy sobie tym nie zrobię i w ogóle cokolwiek mi z tego właśnie wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Ja przejdę teraz do biurka, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda tak, wiecie, z bliska i co tam się znajduje, jakie elementy i jak <laughs> prezentuje się drewienko. A jeśli spodoba Wam się ten film, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dlatego że filmy o tematyce rysunkowej, DIY-owej, kreatywnej pojawiają się aż 2 razy w tygodniu, a jeżeli dodatkowo naciśnięcie przycisk dzwoneczka, to będziecie mieć powiadomienia za każdym razem, kiedy dodam nowy odcinek. Okej, tyle czekania na to urządzenie. Siadam i zabieram się do roboty. Najpierw zacznijmy może od tej tacy. Wygląda tak, jest to drewno tekowe, kosztowała 21,95, bardzo gruba. Jest to rozmiar 35 na 25 na 3 cm i patrzcie, z tej strony będę chciała to wypalić, bo w ogóle coś tam się przyczepiało do tego, bo tutaj jest takie w miarę równe, a po drugiej stronie jest już takie, widzicie, tutaj wyżłobione, więc sądzę, że chyba użyjemy tę drugą stronę. Każda z tych deseczek miała inny rozmiar, inaczej wyglądała i właśnie ta była tak najmniej, że tak powiem, doświadczona przez życie, bo na tym mi zależało. No i wzięłam sobie właśnie taką. I teraz główny gość naszego odcinka, może troszkę to przybliżę, czyli ten wood burning pen. Na paragonie mam napisane, że jest to pirograf do drewna w walizce i akcesoria 31,49 za taki zestawik. No i zdecydowanie wygląda on jak taka skrzyneczka z narzędziami. Chciałabym zobaczyć, co nam producent tutaj zapewnia, więc jak zawsze sobie to przeczytamy. Wypalarka do drewna plus 12 nakładek. Idealna do tworzenia ilustracji i wzorów na powierzchni drewna.
Formowany uchwyt i przewód o długości 150 cm wraz ze stojakiem, 9 końcówkami wypalającymi i 3 stemplami do wypalania. Tak to się prezentuje z bliska. Tutaj jest w ogóle 8+, czy to znaczy, że mogą to używać ludzie powyżej 8 lat? Tu wydaje mi się, że są pokazane, jakie efekty można osiągnąć tymi końcówkami. No ale jeszcze może coś przeczytajmy, bo tu dalej również jest napisane, że ostrzeżenia dotyczące bezpieczeństwa to <laughs> zdecydowanie nam się przyda. Niniejsze urządzenie może być używane przez dzieci w wieku co najmniej 8 lat oraz osoby niepełnosprawne ruchowo, sensorycznie i umysłowo, jak również przez osoby bez doświadczenia i wiedzy w zakresie używania urządzenia pod warunkiem, że zostały poinstruowane, jak używać urządzenia w bezpieczny sposób i rozumieją związane z tym zagrożenia. Urządzenie nie jest przeznaczone do zabawy dla dzieci. Dzieci nie mogą czyścić ani konserwować urządzenia bez nadzoru osoby dorosłej. No to patrzcie, no idealne dla nas, więc bez wiedzy. No i plus 8, tak jak Wam mówiłam wcześniej, że pewnie to oznacza. Na dole mamy instrukcję. Właśnie ją widzę. Tutaj mamy takie plastikowe coś. O kurczę, jakie fajne! Można sobie z tego szabloniku pokorzystać. Jest taki metalowy, czy tam stalowy, żeby nic się tutaj z nim nie stało. No mega, to mnie zaskoczyło, nie widziałam tego wcześniej. I tutaj mamy właśnie tę instrukcję, która wygląda po rozłożeniu tak, że nie mieści mi się w kadrze. Z drugiej strony również jest tutaj wszystko napisane. Ja sobie to teraz przejrzę i za chwilę do Was wrócę. Ok, ogólnie nie jest to skomplikowane, jedynie znajduje się instrukcja tutaj. Możecie sobie zastopować i przeczytać, jeżeli jesteście zainteresowani. Tak to wygląda z początku. Tutaj, ach, nie mogę zmieścić. <laughs> Dobra, po środku i na dole. Tu mamy również dodatkowe jakieś zdjęcia, jak to może wyglądać. Tutaj jest stojaczek, tu jak wypalamy, tu efekty na przykład na jakiejś tacce i do etykietki na prezent. Ogólnie chodzi o to, żeby wymieniać sobie te końcówki dopiero jak ostygnie ten długopis i żeby nie dotykać tej metalowej końcówki. No i właśnie ten szablon jest również zrobiony z metalu, więc on nie powinien nam się, wiecie, zapalić czy coś w tym stylu. Tutaj mamy stojaczek, na którym możemy odłożyć sobie nasz długopis, żeby ostygł, albo właśnie w czasie pracy. To jest ten długopis i nie wolno dotykać tej części, z tego co wyczytałam, jedynie tej kolorowej. No i mamy, dobrze, że jest podłączenie <laughs> europejskie, bo już się bałam, że nie będzie, ale okej. I do tego trzeba tutaj wtyknąć właśnie końcówki. Najpierw, zanim w ogóle podłączymy to urządzenie do gniazdka, I końcówki prezentują się tak. Jest ich aż 12, możemy nimi uzyskać bardzo, bardzo różne efekty i wymieniamy je wtedy, kiedy właśnie ostygnie, żeby się nie poparzyć. Popatrzcie tylko, jaka malutka końcówka <laughs> może być tutaj wetknięta. I dla porównania jest jeszcze taka. No, ciekawe są. W sumie pokażę Wam po kolei, jak one wyglądają, to zobaczycie różnorodność. No dobrze, tak się prezentują te końcówki. Naprawdę mamy dosyć duże pole do popisu. Ja nie wiem, ile końcówek użyję w tym odcinku, bo zastanawiam się, czy w ogóle będę umiała po prostu to używać. No ale skoro jest tutaj 8+, to myślę, że nie sprawi mi to problemu. Jedynie może dłużej zająć, jeżeli będziemy wymieniać tę końcówkę. Jeszcze w ogóle sprawdzę, bo tutaj można to wetknąć, a po prostu się to wkręca. Aha, okej. Czyli tak to będzie wyglądać i możemy też wykręcić. O, właśnie w ten sposób. Tylko trzeba pamiętać, żeby ostygło. No dobra, myślę, że przejdziemy już do części praktycznej i użyjemy naszego drewienka. Dzisiaj to ja naprawdę poszłam ambitnie. Zamiast zrobić sobie jakiś tam prosty szkic, nie wiem, narysować, w sumie naszkicować jakiś kwiat czy symbol, a może jakiś napis, no to stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie narysowanie pary lwa i lwicy. Jakbym wypalała już po raz kolejny, wiecie, taki skomplikowany szkic i skapnęłam się dopiero kiedy już kończyłam, że chyba jednak jest to zbyt za dużo jak <laughs> na mnie i na pierwsze używanie tego typu narzędzia. Nigdy, ale to nigdy wcześniej nie miałam styczności z wypalarką do drewna, także miejcie na uwadze, że jest to mój pierwszy raz i totalnie nie wiem, jak co działa. No ale dobra. Wzięłam to narzędzie i zastanawiałam się, jaką końcówkę wybrać na sam początek. Wzięłam taką skośną, która wydawała się być najbardziej uniwersalna.
Kiedy zaczęłam nią tworzyć, to zaczęłam w ogóle od dołu, od tej lwicy i ona mi <laughs> wyjdzie gorzej na pewno niż lew, bo już trochę się wtedy przyzwyczaiłam do tej wypalarki i mniej więcej wiedziałam, jak co nakładać, żeby dobrze wyglądało. Także zaczęłam tą pierwszą końcówką na lwicy i nie wiem, czego ja się spodziewałam, ale zupełnie innych efektów, że to wypalanie będzie bardziej widoczne, nie trzeba będzie aż tak długo trzymać w jednym miejscu, żeby zrobiło się ciemniejsze. I tak używałam tej końcówki, używałam, aż w końcu stwierdziłam, że dobra, jednak chyba jest mi potrzebne coś bardziej precyzyjnego, no bo tutaj mamy trochę tych detali, mamy oczy, szczegóły typu te takie kropeczki, od których odchodzą wąsy. Z tej okazji wyłączyłam urządzenie i czekałam tak jakieś, nie wiem, 15 minut, aż trochę ostygnie, no bo trzeba jednak wykręcić tę końcówkę, więc musi być ona zimna. No i po tych 15 minutach <laughs> wzięłam ją do ręki, żeby sprawdzić i była jednak nadal gorąca. Troszkę się oparzyłam, ale no jakoś tak mocno tego nie odczułam, jednak trzeba poczekać naprawdę dosyć dużo czasu, zanim to wszystko przestygnie i dopiero zacząć wykręcać. Myślę, że tak no z pół godzinki trzeba poczekać, aż będzie zimne i zmieniłam sobie na końcówkę taką bardzo, bardzo cieniutką. Zresztą w przybliżeniach Wam będę też pokazywać, jak co wygląda. No i kiedy zaczęłam jej używać, no to dobra, jednak <laughs> pomyślałam, że popełniłam tutaj błąd i ta pierwsza końcówka była o niebo lepsza przy użytkowaniu niż ta druga, dlatego że tą drugą, no jest po prostu cienka i ciężko było przyłożyć do drewna, żeby cokolwiek było dobrze widać. Ona, no, dawała bardzo minimalne efekty i trzeba było się nią nadłubać. Więc do tego typu formatu, jaki ja dzisiaj używam, no to nie była zbyt odpowiednia i powiem Wam, że no niestety się troszkę zepsuła. Dobra, może nie zepsuła, ale zdeformowała i ta końcówka troszkę się przeniosła na jedną stronę. Jakby ona sama się trochę wypaliła. Także po krótkim użytkowaniu i namyśle stwierdziłam, że znowu wyłączę wypalarkę z kontaktu, poczekam aż ostygnie i wrócę do tej pierwszej końcówki, bo w sumie tak patrzyłam na to, jakiej innej użyć i no nic mi za bardzo nie odpowiadało i też nie chciałam za bardzo marnować czasu i sprawdzać każdej końcówki, no bo jednak by mi to zajęło bardzo, bardzo dużo czasu. W sumie to można by było używać takich rękawiczek, które są żaroodporne i wymieniać te końcówki, jednak ja takiej nie miałam, no i musiałam poczekać, aż wypalarka będzie zimna.
I już resztę mojego rysunku zrobiłam tą jedną końcówką, nie wymieniałam jej aż do końca, bo już naprawdę ona mi odpowiadała. Można było zrobić jakieś większe elementy, można było też użyć tej końcówki w drugą stronę i zrobić szczegóły, więc tutaj było naprawdę dla mnie w sam raz. Jednak ta zmiana na samym początku była niepotrzebna. Trzymanie tej wypalarki w ręku było troszkę, nie wiem, nieporęczne, niewygodne, dlatego że jednak jest to daleko od końcówki i zawsze kiedy mamy dłoń bliżej końcówki, wtedy robimy wszystko bardziej szczegółowo. No ale tutaj nie można dotykać tej metalowej części. I kiedy byłam już tak blisko, wiecie, na samej granicy tego plastiku, to czułam ten gorąc. A więc naprawdę trzeba uważać, kiedy używa się tej wypalarki. No i dodatkowo bardzo dużym <laughs> minusem, no ale tego mogłam się spodziewać, był smród, jaki unosił się po zetknięciu z drewnem. No tutaj przymus jest pracy z otwartym oknem. Innej opcji nie widzę, bo bym się pewnie zaczadziła, byłoby <laughs> nieciekawie. No ten zapach naprawdę bardzo mi przeszkadzał. I w sumie nie mogłam się doczekać, kiedy zakończę tę pracę i będę mogła już totalnie wywietrzyć cały pokój. No bo jak to się mówi, dłużej tego nie zniesę. Na tych przebitkach z bliska mogliście też zobaczyć, że unosi się dosyć duży dymek, kiedy bardzo długo przytrzymamy przy tym drewnie. No i też trzeba uważać, żeby na siebie tego wszystkiego nie zadymić. Bałam się też o sprzęt, no ale jednak nie było aż tak źle, bo jest to mała wypalarka, więc raczej mało szkody by wyrządziła mojemu aparatowi i lampom. Możecie też teraz zobaczyć, jak wygląda ta część metalowa urządzenia. Ona naprawdę zmieniła kolor, była taka srebrna, a stała się bardziej miedziana. Widać po prostu, że była użytkowana. Natomiast sama ta końcówka jakoś nie zmieniła swojego koloru, została złota i dobrze to wygląda. Podsumowując moje dzisiejsze zetknięcie z wypalarką do drewna, to powiem Wam, że było to naprawdę ciekawe doświadczenie. Pierwszy raz coś takiego robiłam, no i nie wyszło mi chyba najgorzej, mimo tego, że rzuciłam się na głęboką wodę, no bo kto rysuje portret lwa i lwicy na sam początek, kiedy nie ma styczności totalnie z techniką? No tak, chyba tylko ja. Nawet wydaje mi się, że wyszło mi to na dobre, bo mogłam dłużej spędzić z tą techniką, mimo tego, że bardzo śmierdziało i mi to przeszkadzało. To zobaczyłam, przetestowałam, jakie efekty można osiągnąć na przykład jedną końcówką, jak się nakłada takimi paseczkami, trochę bardziej stykając końcówkę z drewnem, po prostu pod różnym kątem i różnymi ruchami. I nie testowałam już tego metalowego szablonu, dlatego że pomyślałam, że nie będę tutaj już psuć tej ilustracji, zostawię ją taką surową.
Wydaje mi się, że 31,50 jak za taki zestaw na sam początek, żeby sobie przetestować tę technikę, jest jak najbardziej spoko. Szczególnie, że mamy do dyspozycji bardzo dużo końcówek, jednak ja dzisiaj użyłam tylko dwóch, bo no nie chciałam tracić za dużo czasu. W sumie to jestem ciekawa, jak te inne działają, no ale trzeba poświęcić na to, myślę, że chyba cały dzień. I co sądzicie? Jak podoba Wam się to urządzenie? Czy wykorzystywaliście je? Mieliście właśnie u siebie? Może tego używacie na co dzień, albo takiego, wiecie, bardziej profesjonalnego, trochę droższego. Jest to zdecydowanie coś innego, coś, czego nie pokazywałam Wam wcześniej na tym kanale i po raz pierwszy właśnie tego używałam, tak jak Wam zresztą mówiłam wcześniej. Nie pozostaje mi teraz nic innego, jak zaprosić Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rysunki, zdjęcia, relacje, nawet takie, które nie pojawiają się tutaj na kanale. A my widzimy się w następnym odcinku w sobotę o 9:00 i w środę o 15:00 także. Do zobaczenia i pa!